Czy to będzie dobry książkowy dzień? Myślę, że będzie dobry i w dodatku ciekawy, bo mam tutaj książkę Cześć, tu Kolumb, którą napisał Max Czornyj, a zilustrowała Aleksandra Czornyj. To jest książka pod patronatem Aktywnego Czytania, która wzbudziła dużo emocji i bardzo dobrze. Książkę wydało wydawnictwo Frajda. Tutaj widzę też, że jest ona włączona do akcji Tata też czyta. Bardzo, bardzo fajna akcja, o której jeszcze więcej będę na pewno w tym roku opowiadać. Natomiast skupmy się na samej książce. Dlaczego mówię, że ona wzbudziła emocje? Dlatego, że Kolumb jako odkrywca, jako człowiek i jako postać historyczna, on również wzbudza emocje. Zresztą, tak jak ktoś dobrze napisał w grupie Aktywne Czytanie, nie tylko on jeden z punktu widzenia takiego historycznego i współczesnego działalności Kolumba, czy jakichkolwiek innych odkrywców, których dokonania wiążą się z kolonizacją albo ze zniszczeniem kultury, którą odkryli i zdobyli i wchłonęli i naprawiali i chrystianizowali. Na to wszystko oczywiście dzisiaj patrzymy z trochę innej perspektywy niż patrzyli oni. Ale właśnie, czy autor wziął pod uwagę to wszystko? Otóż wziął. To jest książka przeznaczona dla wieku 6, 7, 8, 9, myślę, że spokojnie 10 lat również. Jest napisana jako przygoda, ale nie taka haha, hihi przygoda, tylko przygoda życia tego konkretnego człowieka. Kolumb zwraca się tutaj bezpośrednio do czytelnika, o którym wie, że jest współczesnym dzieckiem. Więc mamy tutaj historię pokazaną z perspektywy Krzysztofa Kolumba. Są tutaj daty, są tutaj informacje, fakty takie historyczne. Jest ta jego perspektywa, ale jest również w kilku miejscach takie jego przemyślenie, którego no nie miał jak żył i nie miał szansy mieć, czyli co to zrobiło ten mój przyjazd, to moje odkrycie, co to zrobiło rdzennym mieszkańcom, czyli ludziom, których tam zastałem. Te wszystkie rozważania tutaj też są, bo była taka obawa i zawsze jest taka obawa, no już dzisiaj, kiedy mamy wiedzę, jaką mamy, że patrzenie na postacie historyczne tylko z jednej strony, w sensie laurki, tak jednowymiarowo, może czytelników wprowadzać w błąd i ja się z tym zgadzam. Natomiast tutaj mamy pokazanego człowieka, który ma parcie na odkrywanie, <laughs> że tak powiem, chce doprowadzić swoje marzenie do końca i tej podróży, tej jednej, która wiadomo, że on wypłynął, wrócił, potem tam znowu płynął, że to było dzieło jego życia i faktycznie nie można Kolumbowi odmówić tego, że odkrywcą był. Natomiast dużo tutaj jest informacji o tym, jakim był człowiekiem, jakie były jego problemy, z czym się zmagał, jakim był człowiekiem dla swojej załogi, a potem również te wszystkie przemyślenia związane z kolonizacją, z chrystianizacją, To wszystko tutaj jest. Kolumb był człowiekiem bardzo trudnym moim zdaniem, ponieważ był zaślepiony tym dążeniem do swojego celu, do osiągnięcia tego. I tutaj też widzę to, że on podejmuje takie decyzje, które dosłownie idą po trupach do celu. Między innymi dlatego jego własna załoga chciała go po prostu zabić. I tutaj też o tym jest mowa. Był bunt, on się nie liczył z niczyim zdaniem, jemu zależało tylko na tym, żeby po prostu doprowadzić wyprawę do końca. To nieliczenie się z niczyim zdaniem oczywiście, że obejmowało również rdzennych mieszkańców, choć no umówmy się, Kolumb nie był sam w tym swoim zdobywaniu świata. Chyba nie muszę tłumaczyć, że z każdym moim słowem rosło zainteresowanie Ferdynanda Aragońskiego i Izabeli Kastylijskiej. Wiedzieli, że przed ich królestwem właśnie otwiera się wizja stania się najbogatszym państwem świata, a dzięki temu to oni byliby najpotężniejszymi władcami. Czy to brzmi dość kusząco? Powiecie, że nie dla wszystkich. Wiedziałem, jak przekupić nie tylko parę królewską. W pewnym momencie zwróciłem się ku milczącym dotąd duchownym. Indianie są bezbożnikami, oznajmiłem. To stado dusz wymagających zbawienia i poznania Pana Boga. Sądzę, że odwdzięczą się za to kosztownościami. Zobaczcie, jakie wtedy było myślenie. Indianie potrzebują naszego zbawienia i jeszcze za tę przysługę oddadzą nam swoje kosztowności. To jest jeden z takich fragmentów, który pokazuje właśnie, jak byli traktowani ci ludzie. Inny, i tutaj refleksja Kolumba, bo były pytania w grupie, jak zrobiłam zapowiedź, czy w ogóle takie tematy się tu pojawiają. To jest właśnie ta refleksja, której on nie miał wtedy, natomiast patrząc z dzisiejszej perspektywy, oczywiście, że ją mamy. Wzajemne kontakty nie zawsze wzbogacają, nie są wyłącznie powodem do dumy i przyczynkiem zysku. Szybko zaczęły się animozje. My pragnęliśmy złota, więc Indianie przez pewien czas nam je sprzedawali niemal za bezcen. Jednak oni też pragnęli czegoś w zamian, a otrzymali przymusową chrystianizację, narzucone obyczaje i rozmaite choroby. Wielu z nich przywieźliśmy do Europy jako niewolników lub osobliwości pokazywane w obwoźnych cyrkach. Traktowaliśmy ich niemal jak egzotyczne zwierzęta. Więc i takie refleksje tu znajdziemy. Dlatego właśnie podoba mi się ta książka. Pokazuje determinację człowieka, pokazuje odkrywcę, który przekroczył pewne granice i sposób myślenia w czasach, kiedy nie wszyscy jeszcze wierzyli, że Ziemia nie jest płaska, że jest okrągła. To była jego wielka odwaga, ale właśnie, zawsze jest to ale i zawsze warto patrzeć na wielkie czyny z różnych perspektyw. No my mamy to szczęście, że dzisiaj mamy taką perspektywę. Czy w tej książce jest fikcja?
Tak, jest odrobina fikcji, ponieważ to nie mogą być takie suche fakty rzucone, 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 zwłaszcza że mówimy o 6, 9, 10-latkach, dzieciach, które potrzebują również przygody i taka narracja również się tutaj znajduje. Mamy początek, bo poznajemy Kolumba praktycznie od urodzenia. Zresztą, co ciekawe, on nie znał daty swoich urodzin. Mamy fascynację morzem, mamy marzenie, mamy też takiego przewodnika, który mu imponował, jeśli chodzi o morze. Mamy tutaj sny Kolumba, więc nie sądzę, żeby autor znał sny Kolumba. Te elementy są fikcyjne, natomiast znajduje się tutaj też dużo dat, dużo nazwisk, dużo faktów, więc myślę, że warto sięgnąć po taką pozycję, zwłaszcza że to jest początek większej serii. To co? Czytamy?